No siema. Tak z początku myślałem, żeby nagrać sobie te omówienie, jak już za tydzień wyjdzie ostatni odcinek tego arku i jednocześnie wszystkich kanonów na dłuższy czas, ale w sumie pomyślałem, że tak też będzie spoko, bo następnym razem z tym końcem podsumuję przy okazji cały ark. Pisałem wam nawet w dwóch postach na społeczności, gdzie polecam sobie zaglądać, że robi się tutaj jakoś dziwnie i kilka rzeczy śmierdzi mi tu przekombinowaniem, dlatego teraz wyjaśnię, o co dokładnie mi chodzi, co mi tutaj nie pasuje, a co jest całkiem spoko. Zostawcie sobie ocenkę i jazda. Ogólnie wam powiem, że mocno rozwaliliście ocenkami ostatnio, bo ta średnia na wyświetlenia jest naprawdę wysoka, więc dzięki za aktywność. Takie coś przede wszystkim pomaga rozwojowi kanału. Ale przejdźmy sobie do zeszłego odcinka, w którym widzimy dokończenie rozmowy o Kiseru. To, co mówi tutaj Batta, klei się kupy i chyba dowodem tego jest to, że już sam w pierwszym odcinku tego arku oskarżyłem go o podejrzane zachowanie, które może oznaczać wroga. Dziwne było tylko to, że wymyślił sobie tak nieprzygotowaną wymówkę, w której pomylił miejsce gorących źródeł, bo z tamtych okolic niby pochodzi. Ogólnie by mnie to nie zdziwiło, bo przecież każdy może się pomylić, ale jak się później okaże, to nie jest byle shinobi, ale do tego absurdu dojdziemy już sobie później, bo póki co bawiłem się bardzo dobrze, wymyślając sobie w trakcie odcinka różne scenariusze, w jakie sobie może to jeszcze pójść. Przechodzimy więc do kolejnego zadania. Ktoś w komentarzu dobrze zauważył, że zadanie ze świeczkami i dotarcie do wyznaczonego punktu to jawna inspiracja Hunter x Hunter i co do tego, no to teraz dopiero mamy inspirację, bo każdy z uczestników eksperymentu ma karty z losowymi numerami i trzeba uzyskać konkretną liczbę punktów, aby przejść dalej, a je trzeba po prostu zdobywać, zabierając je innym. I to jest spoko, ja nie mam kompletnie żadnego problemu do takiej inspiracji, a może i nawet w niektórych przypadkach jawne podjebanie pomysłu. Póki jest to dobre i pasuje do tego wszystkiego, no to okej, a tutaj działa to fajnie. Jednak właśnie w tym momencie wiele moich przewidywań sobie nagle znika, bo w dziwny sposób przyspieszamy akcję, ponieważ Batta i Bogacz zostają nagle zabici. To, co przede wszystkim mnie zastanawiało i powinno zastanawiać dłużej, a tego nie zrobiłem, to ostatnie słowa Batty przed śmiercią. Słuchajcie tego. Ona dobrze wiedziała, że, nawiasem mówiąc, ten zły to Kiseru. Jednak tutaj jest bardzo zdziwiona, wręcz kompletnie zszokowana, mówiąc, więc to ty. Nie ma takiej opcji, żeby wypowiedziała te słowa widząc Kiseru albo Rokuro. Pomyślmy, kto w tamtej sytuacji był sam. Mnich całkowicie udowodnił już, że jest nawróconą osobą, która chce się zmienić. Boruto z malutkim są razem, więc właśnie tak zostaje nam Yatsume, która jako jedyna obecnie jest sama. I to musiało się tak skończyć, mnie zawsze podświadomie ciągnie do antagonistów, mimo tego, że mało rzeczy do tej pory na to wskazywało, u niej przynajmniej, bo właśnie zaraz odwali się kilka dziwnych akcji z jej udziałem. Więc ta nagła śmierć Batty mnie trochę szokowała. W tym momencie miałem takie delikatne myśli, że może jednak oni nie umierają, ale potem trzymałem się tego, że pewnie zaraz ark się skończy i chcieli nas jakoś szokować, a takie coś Boruto już widzieliśmy. To rzeczywiście szkoda mi jej było, bo fajna postać i jak na kogoś, kogo rozwijano tak krótko, to nieźle rozbudowana. Lecimy dalej, bo dopiero wtedy Boruto łączy siły z całą resztą i znajdują właśnie te dwa trupy. Teraz my mieliśmy podejrzewać, że jest to na pewno Kiseru, a nasi bohaterowie mieli myśleć o Rokuro. On ogólnie jest pierwszą tutaj postacią, która według mnie działa wbrew swojej logice i od niego się to wszystko sypie, ale w sumie przy Blondasie jego gadaninie sam mógłbym zgłupieć, to wybaczymy mu to, ale skomentowanie tego go nie ominie.
Także patrzcie, chłop zdecydował, że zabije ich wszystkich i wtedy jak już zostanie sam, eksperyment powinien się skończyć. Myślę, że jego plan nie jest najgorszy, to rzeczywiście mogło się stać, także zimną krwią rzuca się na wszystkich i dochodzi do walki, która może nie jest najwyższych lotów, ale oceńmy to już w tej serii jako widzieliśmy już gorsze. Chociaż to przejęcie ciała przez jakieś robale wydaje się ciekawym skillem. Wracając teraz do dziwnych, podejrzanych akcji z Yatsume w roli głównej, to tak totalnie randomowo oglądając tę walkę z boku, zaczyna ona sobie płakać, tłumacząc, że to na widok tego, że wszyscy tak desperacko walczą o życie. I szczerze to nie wydają mi się to łzy smutku, a bardziej wzruszenie, jak jakaś creepy psycholka, która się tym ekscytuje i tylko na to czekała. Kompletnie jednak mi to nie pasowało, że miałaby być to wspólniczka Kiseru, bo to już kompletnie byłoby bez sensu, więc z początku myślałem, że jest taką giga psycholką, ale potem to już w ogóle okaże się co innego, także lećmy sobie dalej. Jak to bardzo często bywa, dochodzi do, nazwijmy to po imieniu, typowego borutowego rozstrzygnięcia walki. Czyli Blondas niby wygrywa, ale próbuje przemówić do mordercy, który chwilę wcześniej chciał ich zabić dla własnej korzyści i daruje mu życie, bo pewnie już im nic nie grozi, tak? Chyba właśnie tak pomyślał. Co więcej, oddaje swoje karty z numerami i pozwala mu jako pierwszemu skończyć zadanie. Co najśmieszniejsze w tym wszystkim, to pozwala, aby znalazł się on w jednym pomieszczeniu z dwójką praktycznie bezbronnych dzieci i umierającym mnichem, którego właśnie dosłownie chwilkę wcześniej Rokuro chciał zabić, żeby pozostać jako jedyny w tym eksperymencie. Jak myślicie, czy coś mogło się zmienić po tym wpierdolu? Bo teraz Boruto daje mu idealną okazję do tego, żeby zabić wszystkich swoich nowych przyjaciół, bo przecież narażanie życia swoich dla jednego mordercy, który otwarcie chce ich wszystkich zabić, jest wiele lepsze niż zabicie go w samoobronie albo przynajmniej zostawienie go za drzwiami bez kart. Kawaki, którego znamy, przynajmniej z mangi, tutaj nie miałby żadnego oporu, aby się go pozbyć, dlatego właśnie jestem lepszym synem Naruto. I to dokładnie tutaj zaczyna się wszystko wymykać spod kontroli dobrego scenariusza i już wam to tłumaczę. Na taki mały początek i dodatek do wypełnienia, że coś tu ewidentnie się sypie, to mamy Mitsukiego, który daje się złapać jak małe dziecko w jakąś biedną pułapkę, nie mogąc się z niej uwolnić. Na tę scenę patrzyłem z takim zażenowaniem, pożałowaniem i chyba nie mam o tym więcej nic do powiedzenia. Dobra, i zaczynamy ten wielki festiwal z niedzielnego odcinka. Rozumiem osoby, które lubią plot twisty, nagłe zmiany, zaskoczenia. To jest zawsze mile widziane, ale czasem myślę, że warto przystopować, jeżeli ma się to robić tylko po to, żeby taki zabieg był i tyle, bez najmniejszego logicznego argumentu. Rzeczywiście zgodzę się z tym, że możemy ten odcinek uznać za normalny, tyle że wyobraźcie sobie, że jest to zamknięty psychiatryk. Wtedy wszystko już nabiera sensu. Dobra, Boruto rozmawia z Kiseru, oskarżając go o zabicie Batty i pracę dla Ougi. Ten przyjmuje niesamowitą pozycję obronną, czyli w skrócie cytując, ja zabiłem, no co ty mówisz? Kto ci nagadał taki głupot? A potem zaczął po prostu spierdalać. Cudowne i w ogóle niepodejrzane, szczególnie, że kilka kroków dalej mówi przy Boruto przez słuchawkę. W międzyczasie wstrząsu mózgu dostaje też Rokuro, więc możliwe, że to przez tę walkę, która jednak wygląda na to, że fizycznie ma się już dobrze.
Patrzcie na to, zmienia teraz plany. Postanowił opuścić to pomieszczenie wygranych, żeby spróbować dowiedzieć się, jak z tego wszystkiego wyjść, zmuszając do tego Kiseru, którego jedynie inni podejrzewają o bycie wspólnikiem z Ougą. Więc postarajmy się to jeszcze raz powoli zrozumieć i wejść mu do głowy. Obecnie jest bezpieczny. Gdyby był sobą z poprzednich 5 minut, to mógłby z łatwością sprawić, że zostaje sam, czyli spełnić swój cel, ponieważ brama się właśnie zamyka, a on zostaje w środku z umierającym i dwójką dzieci, które nie mogą mu kompletnie nic zrobić. Więc zdawałoby się, że Rokuro właśnie wygrał, ale czekajcie, bo w tej chwili według niego, po tym wstrząsu mózgu po walce z Naruto, lepszym pomysłem jest uwierzenie w podejrzenia kogoś o powiązaniu Kiseru z Ougą oraz nadzieję, że da się stąd uciec i on to wie i on to powie, jak się stąd wydostać. Który pomysł dla was wydaje się lepszy dla przetrwania mordercy zabijającego zimną krwią? No właśnie wytłumaczeniem jest tylko wstrząs mózgu z ostrym zapaleniem opon. Wracamy do Kiseru, bo zachowuje się on jak najprawdziwszy villain. Zła mina, chłodne spojrzenie, ataki z zamiarem zabicia, ogólnie ostry skurwiel, który bawi się kosztem innych. Tutaj sobie myślę, no taki zagubiony dzieciak, którego przygarnęła kara i obrócił się w złą stronę. To ma sens, widzieliśmy już to. Więc walczy z Rokuro, Boruto, Yatsume i trzeba przyznać, że wyglądało to tragicznie drętwo. Szczególnie niewidzialny Rasengan Boruto, który jest aż śmieszny z tą swoją siłą rażenia, bo to wygląda jak szturchnięcie kogoś barkiem i to tak jeszcze przypadkowo przez gimnazjalistę na korytarzu. Zabawnie też wyglądał cios w brzuch Yatsume, po czym obaj zaczęli się na siebie patrzeć, ona nagle po takim delayu upadła, znowu zaczęli się na siebie patrzeć, w tym czasie Yatsume odeszła do tyłu, a ten w spowolnionym tempie za nią. No nie powiem, nie podobało mi się to, bo bym skłamał. Także dobra, jak już mamy pewność co do tego, że Kiseru to największy złol i psychol, jakiego w tym arku poznaliśmy oprócz Ougi, to okazuje się, że nie. Że tak naprawdę to jest Anbu Konohy przydzielony do misji jako szpieg niczym Itachi, poświęcając się, aby rozwikłać zagadkę zaginionych ludzi i swojego przyjaciela. Tylko zatrzymajmy się teraz, bo on jest w tej chwili taki zły, robi te przedziwne miny, ponieważ nikomu nie może ufać, a przez to, że nikomu nie ufa, jego psychika siadła i dlatego teraz robi miny niczym psychol z krwiożerczą miną, chcąc wszystkich zabić. I uwaga, ja wam tego nie tłumaczę, ja mówię wam wytłumaczenie tego w odcinku, tylko wam to skracając. Do tego powiedziane nam jest, że zasady Anbu mówią, że cokolwiek by się nie działo, nie można mówić o swojej misji, nawet jeżeli to sojusznicy i im bardzo ufasz, a ty możesz zostać przez to odebrany jako zdrajca i zabity. Nie możesz i tyle. Ale uwaga, bo za to możesz już przy pasie trzymać zwój, w którym jasno napisane jest, kim jesteś i co masz tutaj zrobić, bo przecież on musi codziennie ten zwój czytać, żeby nie zapomnieć, prawda? No i widzicie, jeżeli to jest plot twist, którego ktoś oczekuje w jakimkolwiek dziele, no to myślę, że w miarę łatwo kogoś takiego zadowolić, aż jestem zdziwiony, bo ja na takie coś się nie godzę. Ktoś tu ewidentnie jest piany i bardzo chciał zaskoczyć wszystkich, zrobić plot twistik, zrobić plot twist na plot twiście, żeby nam się z tego wszystkiego zakręciło w głowie i przyznam, że akurat to się udało, ale jeżeli chodzi o trzymanie się tego wszystkiego kupy, no to trzyma się tylko takiej prawdziwej i to takiej mocno jebiącej. Żebyśmy jeszcze bardziej zrozumieli, że Kiseru jest Anbu po roku w Boruto, to na słowa Blondasa, cytując: to nie jest żadna iluzja, ten nagle traci rozum. Słuchajcie, typiarka z Anbu rozmawiająca wcześniej z Saradą mówi, że słowa nie ufajcie nikomu pochodzą właśnie od Kiseru, który im je przekazał. A teraz sobie mówi w głowie, o, więc to oznaczają te słowa, już rozumiem. No i jak to się stało, że on jest autorem tych słów, których sam nie rozumie? Czy on je wypowiedział randomowo? I chyba w tej sytuacji nie mam wyjścia, jak tylko w to uwierzyć. Wtedy z niezrozumiałych powodów Kiseru odpala się jak Ace z One Piece'a i atakuje pełną mocą, a ten mały osłania Boruto, mówiąc, że uratował przyjaciela i może umierać w spokoju. Chociaż ja wątpię, że tu Boruto był jakkolwiek zagrożony. On po prostu wszedł między młot a kowadło i to było totalnie bez sensu. Teraz uwaga, bo nie zatrzymujemy się. Kiseru dostaje kolejny wstrząs mózgu, który chyba w końcu ustawił mu się na ten normalny tryb. On dopiero teraz mówi, że został wrobiony w śmierć Batty i jego jedyną opcją jest teraz Boruto, którego wybudza z genjutsu, jakim to wszystko tak naprawdę jest. I teraz tak, sam ten pomysł fajny, podoba mi się, ale wszystko, co do tego doprowadziło, było kompletnie głupie. Tak więc Blondas budzi się w jakimś bardzo nowoczesnym pomieszczeniu, widząc wszystkich uczestników w kapsułach. No to okazuje się, że wszyscy niekoniecznie musieli też umrzeć, prawda? Chyba że śmierć oznacza też śmierć w tej kapsule, jakieś odcięcie tlenu, cokolwiek. A Kiseru uwolnił Boruto w inny sposób. Spójrzmy na to, że najpierw go niby zabija, a potem widzimy zieloną poświatę, tak jakby go leczył. Wcześniej członkowie Anbu mówią, że jest on niesamowitym healerem, bardzo utalentowanym, zdolnym, więc możliwe, że przed jego samą śmiercią go całkowicie uleczył, dlatego był w stanie wyjść z tego genjutsu zdrowy, a inni budząc się z niego umierali. To by też tłumaczyło, dlaczego nie mógł sam z niego wyjść, bo raczej niemożliwe jest dla niego zabicie się, a potem natychmiastowe uleczenie. To nie jest Hashirama. Tak więc akurat to jako jedyne było spoko motywem, ten główny. Trzyma się to kupy, jestem w stanie uwierzyć, że Kara posiada taką technologię, mogącą zrobić tak potężne genjutsu, ale jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, że tamten psychiatryk, który dział się od półtorej odcinku, ma sens, no to się po prostu śmiało nie zgodzę. Ale wiadomo, jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Jak wam się to wszystko podobało? Jakie jest wasze spojrzenie na te tematy, które omówiłem? Widzimy się w komentarzach. Dajcie znać. Do następnego i cześć.